Pierwszy strój motocyklowy. Jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że masz sporo pytań. Mój drogi przyjacielu, przyszły motocyklisto, fajnie by było, gdybyś pomyślał o swoim bezpieczeństwie. Najważniejszą częścią Twojego ciała jest Twoja głowa, więc jeżeli szukasz oszczędności, to możesz je znaleźć w butach lub w spodniach, ale nie szukaj ich w swojej głowie, ponieważ ze złamanymi kończynami żyje się fantastycznie, a jeżeli coś się stanie w dyńkę, to to powoduje dosyć duże problemy. Także jeżeli chcesz kupić sobie kask, to ja mocno rekomenduję Ci kask integralny. Niezależnie od tego, czy będziesz jeździł skuterem, chopperem, ścigaczem, plastikiem bądź czymkolwiek innym, to to jest kask, który ochroni Twoją głowę całą, a nie tylko jej fragment. Więc skupmy się na tym, żeby wszystkie części Twojego stroju dbały nie tylko o Twój komfort termiczny i psychiczny, ale o Twoje bezpieczeństwo fizyczne. Jeżeli chcesz jeździć w jednym zestawie cały sezon i chcesz zaoszczędzić jednak trochę pieniędzy, to pomyśl o zestawie tekstylnym, który będzie miał ochraniacze barków, łokci i fajnie by było, gdyby miał ochraniacz pleców. Jeżeli go nie ma, bo wielu producentów chowa tam piankę, kup sobie żółwia lub ochraniacz pleców, który jest dedykowany do Twojej kurtki. Jeśli chodzi o gacie, to możesz na nich zaoszczędzić najwięcej, ponieważ możesz kupić sobie tylko ochraniacze kolan, które będą chroniły najważniejszą część Twojego dolnego odcinka ciała. Jeżeli chodzi o buty, to buty typu glany na sam początek też mogą zrobić robotę, ale fajnie było, gdybyś wiedział, czego oczekiwać od butów motocyklowych. I najważniejsze to to, jak będziesz powodował swoim motocyklem. Wybierz sobie rękawice, które po prostu będą wygodne i na tym się skup. Cała reszta nie ma takiego dużego znaczenia. Nie skorzystasz z ochraniacza zewnętrznego dłoni, dopóki nie będziesz umiał się przewracać, więc myśl o ochraniaczach wewnątrz dłoni. A całą resztę dowiesz się za chwilę z filmów o poszczególnych częściach anturażu motocyklowego.